Słowa Ewangelii według Świętego Jana. Ponieważ był to dzień przygotowania, aby zatem ciała nie pozostawały na krzyżu w szabat, ów bowiem dzień szabatu był wielkim świętem, Żydzi prosili Piłata, żeby ukrzyżowanym połamano golenie i usunięto ich ciała. Przyszli więc żołnierze i połamali golenie tak pierwszemu, jak i drugiemu, którzy z Jezusem byli ukrzyżowani. Lecz gdy podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni. Tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok, a natychmiast wypłynęła krew i woda. Zaświadczył to ten, który widział, a świadectwo jego jest prawdziwe. On wie, że mówi prawdę, abyście i wy wierzyli. Stało się to bowiem, aby się wypełniło Pismo. Kość jego nie będzie złamana. I znowu w innym miejscu Pismo mówi: będą patrzeć na tego, którego przebili. Oto słowo Pańskie. Uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Patrzymy na Tego, którego przebiliśmy naszymi grzechami. Na Tego, którego serce zostało przebite z miłości do nas. Serce, które jest gorejące z miłości, oddaje życie, bo nie ma większej miłości, gdy ktoś swoje życie oddaje za przyjaciół, a my jesteśmy przyjaciółmi, a nawet Pan Jezus oddał życie za swoich nieprzyjaciół, aby mogli stać się przyjaciółmi. Kiedy była procesja Bożego Ciała, wielu poszło za Panem Jezusem, ale może wielu, a może nawet więcej, zlekceważyło to zaproszenie. Niektórzy obojętnie patrzyli na procesje, które przechodziły koło nich. Ta uroczystość jest ustanowiona jako uroczystość przebłagania, czyli prośby o przebaczenia, przebaczenie tych wszystkich znieważeń, obelg, profanacji. W ostatnim czasie w Polsce działy się profanacje. Było zlekceważone, profanowane Najświętsze, Najświętszy Sakrament, Najświętsze Ciało Pana Jezusa. I dlatego też chcemy w tym dniu szczególnie Panu Jezusowi oddawać nasze serce, też oddawać tych, którzy oddali swoje życie. Pamiętamy o tych, którzy bronią naszej ojczyzny i też tych, którzy są ranni, ten też, który, za tego, który oddał życie i umarł, przebity jakby włócznią, nożem, który był zakończony długim kijem. I można by powiedzieć, wielu mówi, że migranci mają twarz Pana Jezusa i pewnie jest to jakaś prawda, aczkolwiek trzeba by to brać zawsze indywidualnie. A czyż w tym żołnierzu bezbronnym, żołnierz, który nie może użyć broni, Jego życie zostało odebrane. Czyż w nim nie było oblicza Chrystusa, który właśnie umierał w tym polskim żołnierzu zaatakowanym przez migrantów? Czy my mamy serce wobec tych, którzy nas bronią? Może tak być. Ja sam jestem teraz nie do końca wyleczyłem się, biorę dalej antybiotyk. Ale czasem tak jest, że system odpornościowy słabnie i jest taka choroba AIDS, która się zaczyna od wirusa H I V. Wirus H I V tak zmienia zapis genetyczny w limfocytach T, które zamiast atakować wrogów, zaczynają atakować swoich. Same się niszczą, same nawzajem osłabiają ten system odpornościowy. I choroba H I V to jest, znaczy wirus H I V to, to powoduje chorobę spadku odporności. I czy to w Kościele, kiedy często może się okazać, że Kościół zamiast bronić się przed herezjami, jest nastawiony, żeby wyciszać tych, którzy bronią Kościoła przed herezjami, a herezja spokojnie dalej jest rozprzestrzeniana. Kiedy się opowiada, że no, niedługo będzie, będą święcone kobiety, że, że osoby żyjące w grzechu ciężkim, w powtórnych związkach mogą iść do Komunii Świętej, czy nawet te obrazki, kiedy przysyłane są księżom nam, ludzie przysyłają zdjęcia, jak to dziewczyna, ministrantka niesie Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, a za nim, za nią idą księża. Czy to właśnie nie jest jakieś osłabienie odporności naszego Kościoła, naszego ciała Chrystusa, którym jest Kościół? Dlatego potrzeba rzeczywiście w tę uroczystość serca Pana Jezusa jeszcze bardziej prosić Pana Jezusa o to, aby nas uzdrawiał, uwalniał. Wręcz można powiedzieć, żeby to ciało, które już umiera, zmartwychwstawa-, zmartwychwstawało, otrzymywało nowe życie, życie z Ducha Świętego. Potrzeba nam się powtórnie narodzić. Matka Teresa z Kalkuty, kiedyś zapytana, co należałoby najpierw zmienić w Kościele, odpowiedziała w ten sposób: najpierw ciebie i mnie, najpierw ciebie i mnie. Niech ta uroczystość będzie też takim zaproszeniem do naszej wewnętrznej, duchowej i moralnej i, i też takiej y, patriotycznej przemiany. Zbliżają się wybory.
Nie ma, nie chodzi o to, żeby wybierać czy Europę, czy Rosję, czy Stany Zjednoczone, czy jakieś inne kraje. Wybierzmy Polskę, wybierzmy Chrystusa. Patrzmy na Chrystusa, na Tego, któregośmy przebili. Żałując na nasze grzechy, nawracając się, powróćmy do prawdziwego Chrystusa, który dał nam naszą ojczyznę, którą bardzo umiłował, którą chce wywyższyć potędze i świętości. Niech serce Pana Jezusa bije w naszych sercach. Przyjmijcie, kochani, Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.